W innym drzewie, by być drzewem dojrzałym i siewem. Tyś nas, Mistrzu, powołał i posłał do ludzi. Spójrz, jak rosną zastępy i duch Twój się budzi. Tyś nas, Mistrzu, powołał i posłał do ludzi. Spójrz, jak rosną zastępy i duch Twój się budzi.
W imieniu Koła Gospodyń, Rady Sołeckiej Straży Pożarnej pragniemy gorąco podziękować Bogu za wszystkie dni Twojego kapłańskiego życia i za to, że dał nam Ciebie. A Tobie, drogi księże proboszczu, w sposób szczególny dziękujemy za trud budowy świątyni naszej, za wszystkie dni pełne wyrzeczeń, trudności, rozterek. Niech dobry Bóg każdy Twój dzień błogosławi, a Jego łaska niech tworzy Ci we wszystkich Twoich poczynach. Życzymy Ci, by Pan Jezus, Najwyższy Kapłan, napełnił Cię swoim pokojem, obdarzył zdrowiem i pomógł przezwyciężać wszelkie trudności. Matka Najświętsza niech Cię zawsze w swoim sercu otacza swoją matczyną miłością i wyprasza potrzebne łaski na wszystkie dni Twojego kapłańskiego życia. Bóg zapłać. Szczęść Boże.
Składamy życzenia, aby dobry Bóg darzył obfitością swoich łask, darzył dobrym zdrowiem i radością, aby wraz z mocą przemiany chleba i wina dawał moc przemiany.
Z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami, nie lękajcie się, jest miłością. Nie lękajcie się, dajcie moc i wierze, świat mój ogień pokoju i miłosierdzia. Wszystkich gdzie nadziei, mój światło nie świeci wśród was.
Dar kapłaństwa. Ten dar kapłaństwa stał się przed 25 laty także moim udziałem. Jestem za to Panu Bogu bardzo wdzięczny, co zresztą wyraziłem w obrazku prymicyjnym, który wtedy miał takie motto: Ciebie Boga wysławiamy, Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. I bardzo dziękuję Bogu za to, że to, co może tak, może niewinnie, może bardziej proroczo wypisałem, to staje się moim udziałem w ciągu tych 25 lat. I dlatego bardzo dziękuję za Jego opatrzność nade mną, nad moim kapłaństwem, nad tym, co udało mi się dobrego zrobić z Bożą pomocą, służąc w parafii najpierw Krzyżanowice, później w parafii Straszęcin, następnie w parafii Grobla, następnie w parafii Bożego Miłosierdzia w Dębicy, wreszcie w parafii Świętego Mateusza w Mielcu. I tutaj właśnie, gdzie decyzją księdza biskupa Wiktora Skorca zlecono mi tworzyć tą nową wspólnotę i Bożej Opatrzności za to dziękuję i za was, kochani, bo sam nic nie zrobię bez waszej także pomocy, waszego zaangażowania i was wszystkich, tych, których wspomniałem, wypomniałem, i także was chcę za was dziękować w czasie tej mszy świętej. Dziękować także moim kochanym rodzicom, których witam tutaj i cieszę się, że doczekali tej rocznicy. Mam nadzieję, że kolejne także. Im samym gratuluję. Parę dni temu mieli 54. rocznicę ślubu. Dziękuję więc wszystkim i was, kochani, polecam w tej mszy dziękczynnej.
A wszystko będzie wam dodane.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom w powietrzu, nie sieją ani żną, nie zbierają do spichlerzów, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was przy całej swej trosce może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się zbytnio troszczycie? Przypatrzcie się liliom na polu, jak rosną, nie pracują ani przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był ubrany tak jak jedna z
Bożej Opatrzności wiekopomne dzieło, świątynię dla was i dla następnych pokoleń. I każdy z was ma w tym dziele swoje miejsce. Każdy jest zaproszony, każdy jest ważny, każdy jest niezastąpiony. Nie tłumaczmy się, że ja sam sobie nie daję rady, że ja nie mam czasu, że ja nie mam środków materialnych, że mam problemy. Każdy jest zaproszony i każdy ma tu swoje miejsce. Spotkałem kiedyś taką prostą, pouczającą historię, jak to w jednej z wiosek właśnie ukończono budowę nowego kościoła. Ludzie przybyli, aby zobaczyć jego poświęcenie i byli pod wrażeniem uroczej, drewnianej, ale pięknej świątyni. Wszystko było wspaniale dopracowane do ostatniego szczegółu. Podziwiano ten kunszt artystyczny, wyposażenie, a tymczasem na dachu mały, tani gwóźdź podtrzymujący jeden z gontów gorzko płakał. Dlaczego Nikt go nie zauważył. Dlaczego nikt go nie pochwalił? Dlaczego wszyscy podziwiali tylko wspaniałość konstrukcji, a jego zupełnie nie zauważyli? W rozżaleniu pomyślał sobie, skoro nie znaczę nic, to nikomu nie będzie mnie brakować, kiedy odejdę. I wysunął się z dachu i potoczył się na ziemię. A gdy w nocy nadeszła burza, gont, z którego wyskoczył gwóźdź, obluzował się i oderwał, zostawiając w dachu dziurę. Deszcz zalał wnętrze kościoła, a gwóźdź zatonął w błocie. Tu go nikt nie widział, ale też bardzo szybko dopadła go rdza, która go nie oszczędziła. Gdyby siedział w dachu, pełniąc swoją funkcję, nie tylko uratowałby kościół przed zalaniem, ale sam skorzystałby na tym najbardziej. Drodzy, każdy ma swoje miejsce w parafialnej wspólnocie, w waszej wspólnocie. Każdy jest potrzebny. Jego modlitwa, poświęcony czas, zaangażowanie, współpraca z duszpasterzami, ta ofiara, bez której nie byłaby możliwa ta budowa.
Twojej nieskończonej mądrości. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając. Tak licznie zgromadzonych na tej uroczystości odpustowej, także aby uczcić Chrystusowe kapłaństwo. Jestem bardzo wdzięczny Wam wszystkim za Waszą obecność. Cieszę się obecnością tak wielu moich parafian, którym serdecznie dziękuję za życzenia i te prezenty złożone przez przedstawicieli Rady Parafialnej, przedstawicieli Róż Różańcowych, Liturgicznej Służby Ołtarza, Scholi, Grupy Apostolskiej, Maryjek, Kręgu Biblijnego, Rady Sołeckiej, Koła Gospodyń Wiejskich, Straży Pożarnej i tak wielu osób indywidualnych. Kochani, bardzo Wam serdecznie dziękuję za Waszą obecność, za Wasze życzenia i za Wasze modlitwy. Dziękuję braciom w Chrystusowym Kapłaństwie. Szczególne słowa wdzięczności kieruję do mojego kolegi kursowego, z którym razem 25 lat temu przyjąłem sakrament kapłaństwa, księdza Pawła, proboszcza z Czermina. Za wygłoszone słowo, księże Pawle, dziękuję serdecznie. Piękne, pouczające.
które przypomina nam, jak ważna jest rodzina właśnie dla Kościoła, dla właściwego wychowania, ukształtowania młodego człowieka. Dziękuję także księdzu prałatowi, księdzu Franciszkowi, jubilatowi. Ksiądz prałat za 2 tygodnie przepiękną uroczystość 50-lecia kapłaństwa będzie świętował w Bazylice. Dziękuję już za obecność i już dzisiaj składam serdeczne także gratulacje. Dziękuję tak wielu gościom i przyjaciołom moim, którzy przybyli z poprzednich parafii. Tych parafii kilka było mi dane poznać, w wielu parafiach pracować. Dziękuję się i cieszę się waszą, kochani, przyjaźnią, która trwa od wielu już wielu lat. Przyjaźń nie zna granic i odległości, dlatego tym bardziej cieszę się waszą obecnością i waszym wsparciem od tak wielu lat, o czym wspomniałem. Dziękuję całej służbie liturgicznej ołtarza, młodzieży za przygotowanie kaplicy, paniom, które pięknie ubrały kaplicę, młodzieży z grupy apostolskiej za dekorację. Dziękuję za wspaniałą, przepiękną oprawę liturgiczną, której myślę nie mogliby się powstydzić nawet i w katedrze. Dziękuję, że nad tym wszystkim czuwa i to wszystko jakoś swoim okiem dosięga ksiądz Paweł, nasz wikariusz. Księże Pawle, od serca Ci dziękuję za Twoje wsparcie, za Twoją pomoc w tej naszej nowej wspólnocie parafialnej.
Chwały Jego, śpiewajcie Odsłoni oczy, on przyjaciół. Jego wolna człowieka, że na ołtarzu ogień go czeka, a Bogu czego on nie posiada.